Cześć wszystkim na YouTubie. Pewnie zapytacie, dlaczego siedzę w czapce. Albo nie zapytacie, ale ja wam powiem, dlaczego siedzę w czapce. Siedzę w czapce, ponieważ jest ona tak słodka, że nie mogę w niej nie siedzieć, więc <laughs> what does the fox say? Dobra, to było dziwne. Dzisiaj jestem po to, aby opowiedzieć wam o haulu. Jako że haul, albo nie, ciepło mi w sumie. <laughs> Dobra, będę sobie siedziała rozczochrana w takim razie. To był świetny pomysł, nie ma co. Dobra, zaczniemy od tego, od tu jesteśmy, czyli żebyście zobaczyły, co kupiłam. Ja jestem dziwna albo nie dziwna, nie wiem. Po prostu tak się zakochałam w lakierach różnej maści, że nie mogę przestać ich kupować. I to mi się stało dopiero niedawno, to nie jest tak, że ja byłam zawsze taka rozrzutna. Ale mam tutaj całe pudełko nowych lakierów i jeszcze jedną siatę dzisiaj z Chińczyka. Także jest o czym opowiadać, więc zacznijmy. Najpierw powiem Wam o Golden Rose. Pierwsze, co kupiłam, to taki prześliczny liner. On jest teoretycznie liner, ale tak naprawdę mam nadzieję, że będzie widać te świetne... No nie, ciężko. Problem ma kamera. To są takie heksy razem z maleńkim brokatem srebrnym. Po prostu no świetna sprawa. Widziałam to wielokrotnie w tych Waterfall Nails. Nie wiem, czy kojarzycie, co to jest. Są takie paseczki na końcówkę. O właśnie, to są moje dzisiejsze paznokcie. I ten lakier kosztował coś koło 6 zł. Później mamy Golden Rose Jolly Jewels. To jest seria, w której ja się zakochałam i to jest numer 123. To są takie heksy niebiesko, biało-czarne w przeźroczystej bazie z takimi drobnymi kawałkami brokatu. Powstrzymajcie mnie, bo nie mogę po prostu przestać kupować lakierów. Następny lakier z Golden Rose to jest seria Carnival, taki niebieski, to jest 13. Też strasznie mi się podoba. Jeszcze nie miałam okazji go wypróbować. Następny jest taka starsza seria troszeczkę. To jest taki brokat niebieski.
Też dosyć fajna sprawa. To jest numer 161. Niebieski. W ogóle ostatnio stwierdziłam, że mam ponad 40 lakierów niebieskich, <laughs> więc chyba muszę przestać je kupować. Następna sprawa z Golden Rose. Nie jestem przekonana, czy Wam już tego nie pokazywałam gdzieś przy okazji jakiegoś menu na blogu. To jest taki przeźroczysty brokat numer 49 z serii Sweet Color. I później z tej samej serii numer 19 to jest taki różowiutki, jak landryneczka normalnie. No dalej. Działaj, kamero. Moja kamera ostatnio <laughs> spadła. Znaczy, ja ją przewróciłam. Przyznaję się bez bicia. To była moja wina tylko i wyłącznie i miałam wrażenie, że się popsuła. Chciałam już ją oddawać na gwarancję, ale na szczęście mój mąż wyłączył ją, włączył znowu, włączył z powrotem do komputera i zaczęła działać. Nie wiadomo dlaczego. No ale dobrze, warto jest mieć takiego uzdolnionego męża, złotą rączkę, który dotknie i od razu się naprawi. Następne lakiery z Golden Rose to jest szary i brązowy. Brązowy to jest numer 266, a szary 348. Powstrzymajcie mnie przed kupowaniem kolejnych lakierów. I zdaje się, że tak, ostatni lakier z Golden Rose, na który się zdecydowałam, to jest Rich Color i to jest numer 20. Trochę Wam skłamałam, jeśli chodzi o to kupowanie i haul i tak dalej, bo te dwa lakiery dostałam na święta od Magdy, czyli od dziewczyny, z którą prowadzę bloga. Także wybacz, Magda, jeśli to oglądasz. Następne lakiery, które niedawno kupiłam i już zdążyłyście jeden z nich zobaczyć na blogu, jeżeli śledzicie go uważnie, to są z serii Color Trends, tak? Color Trend? <laughs> Coś takiego. Ten rudy się nazywa Rose Golden, a ten niebieski to jest Turquoise Shimmer. I ja myślałam, że ten brokat, on będzie złoty, a on się okazał złoty taki jak stare złoto. No i nie jestem przekonana, czy mi się to podoba, ale już parę mani wam pokazałam z nim. Są w sumie takie opinie dosyć pozytywne na ten temat. Następny lakier z Wibo. Wibo, Wibo. Wibo piaski to jest fajna sprawa. Czerwonego nie polecam, ponieważ nie jest w ogóle piaskowy. Ma tylko jakieś takie drobinki dziwne. Natomiast ten jest całkiem fajny, robi ten efekt dosyć szybko. Ja się trochę na niego napaliłam, bo myślałam, że jest taki jak mój sweter, a w sklepie jak go zobaczyłam, to taki ciemny na początku kupiłam ten czerwony i pożałowałam. I trzeba było od razu ten kupić i tyle. No, ale takie jest życie, prawda? Jeszcze to nie Ameryka, żeby zwracać używane produkty do sklepu. Dobrze, następna rzecz to jest Bell Airflow. One bardzo lubią nie mieć numerków, więc niestety numerka nie mam. To jest taki shimmer fioletowy. Ja Wam zrobię zdjęcia tych wszystkich produktów i wystawię na blogu, jakbyście chciały przyjrzeć dokładnie. On mi się strasznie podoba, ponieważ ja uwielbiam fiolety wszelkiej maści i uważam, że pięknie błyszczy i mam nadzieję, że jak najszybciej go sobie założę na paznokcie. I kosztował coś koło 6 zł w Biedronce. Teraz są wystawione Biedronki, że lakiery leżą w ten sposób w pudełku. Ja nie wiem, kto to wymyślił, to jest jakaś durna sprawa moim zdaniem. No ale dobra. Były wcześniej w pudełkach takich kartonowych, co też zbyt mądre nie było, no bo po co komu kartonowe pudełko, jeśli ma taką buteleczkę. Natomiast wydaje mi się, że to są po prostu chyba z tych popsutych opakowań, może tak kombinuję, tych kartonowych opakowań popsutych wyjęte są i po prostu ktoś sobie wymyślił, że damy w tą samą cenę, a bez pudełka i ludzie i tak na to pójdą. No i poszli, jak widać. Na przykład ja. Następna rzecz to jest też coś, co niedawno kupiłam. Miałam taki okres niedawno, że strasznie, strasznie spodobały mi się brązy i szarości. I stwierdziłam, że brązy, szarości, lecę, kupuję wszystko, co jest tylko w sklepach. No i w ten sposób właśnie kupiłam te dwa. Mieliśmy chyba w przedszkolu dzień pluszowego misia czy coś takiego i stwierdziłam, że muszę poszaleć, muszę mieć brązowy lakier. No i idąc za ciosem, kupiłam sobie jeszcze z Miss Sporty Clubbing, Miss Sporty po angielsku, Clubbing Colors i to jest numerek 032 i to jest taki brązowy, on jest sporo jaśniejszy niż ten brąz z Golden Rose. No ale jak widać, różnicy wielkiej nie ma, ja muszę mieć po prostu w każdym odcieniu każdy kolor i co tu zrobić? Poratować się mi nie da. Od czasu, kiedy zobaczyłam serię Maybelline, nie pamiętam jak się nazywa, nie będę wymyślać, ale ona jest taka z tymi heksami czarno-białymi w różnych lakierach. Zakochałam się i szukałam odpowiednika, bo niestety oczywiście tej serii się nie da dostać w Polsce. No i tak się zaczęła moja miłość właśnie do tego Jolly Jewels.
Tego, co Wam wcześniej pokazywałam. Z czarnymi i białymi heksami w takim brokacie, nie wiadomo to, co to jest. No, ale jak poszłam do Superfarma, wiecie, że teraz jest przecena 40% na makijaż, co jest też sporą ściemą, bo lakiery nie są przecenione. To znaczy jest cena podana od razu i ona nie jest przeceniona dalej. I zobaczyłam za 5 zł live. To jest niby to odpowiednik, niby to nie wiadomo co. To jest też heksy biało-czarne w takiej przeźroczystej bazie. Na pewno wszystko zobaczycie, tak, bo wszystko widać. Niestety, wybaczcie mojej kamerze, kosztowała 300 zł w Biedronce, więc to nie jest jakiś szczyt, super szczyt. O, jeszcze bateria mi się wyładowuje. Oho, a jeszcze połowy nawet haulu nie ma, no dobra. W każdym razie porównam te dwa. Dam wam znać, który jest lepszy. Podejrzewam, że jednak mimo wszystko Golden Rose, ale to jeszcze nie jest przesądzone. O, tak. Następną rzeczą, którą kupiłam, muszę przyspieszyć troszeczkę, jest... Aha, przyspieszyć, a ja tu sobie zrywam cenę. Świetnie, po prostu świetnie. Dobrze. No zobaczcie tylko, jak ja to zobaczyłam, to mówię, nie, jakie słodziaczki, jakie małe, kochane słodziątka, jak one na mnie patrzą, no nie mogę. Kosztowały wprawdzie po 3 zł za jedną buteleczkę, co jest no śmieszne trochę, bo są strasznie malutkie, ale no po prostu patrzcie na tą minkę. Zobaczcie, jak ona jest słodka. No i tym sposobem mam heksy zielono-białe razem z piórkami i różowo-białe heksy. Ja nie wiem, co ja z tymi różowymi lakierami zrobię, bo ja w ogóle różowego nie noszę przecież. No ale dobra. I to jest już z kolei mój nabytek z Chińczyka. Mamy taki sklepik przy Kupcu Poznańskim w Poznaniu. Przy Kupcu Poznańskim w Poznaniu, jakbyście nie wiedzieli, gdzie jest Kupiec Poznański. Że właśnie tam są lakiery takie, że tam kupuję safari i tak dalej. No i natknęłam się na serię, która nazywa się Dots Fan. A jako że ja jestem wielkim fanem kropek i jest to firma Quiz, którą znam dobrze z lakierów. Serio? Z lakierów Safari. To stwierdziłam, że a czemu nie poszaleć, zdecyduję się ładny kolor, firma jest niezła, więc może dali radę w przypadku tego, jeżeli zadziała fokus, to zobaczycie, jak wygląda. Jak nie zadziała, to musicie iść na bloga. Trudno. Takie jest życie.
O, zadziałał, no nie wierzę. To są heksy, glittery i tak dalej, wszystko w bazie czarnej. Jak zobaczyłam tą bazę, to oczywiście zaczęłam szperać dalej, bo co to mało pieniędzy mam. Aha, każdy był po 4 zł z tych, co teraz Wam pokazuję. No i dorwałam jeszcze wersję zieloną, nie będę czekać, aż się wyostrzy, bo niestety nie doczekacie się. Czerwoną i niebieską. I teraz jak tak patrzę na to, to brakuje mi jednego lakieru. Gdzieś go musiałam ciepnąć. I to był ten Life w bazie albo różowej, albo czerwonej. Nie mam zielonego pojęcia, ale stwierdziłam, że oddam jednej Magdzie i tyle, bo aż żal po prostu nie kupić czegoś tak pięknego. No i tym sposobem mam lakierów 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 19, 21. Tak. Mój mąż zaraz wraca do domu, także lepiej je pochowam. <laughs> Nie, to oczywiście był żart, on bardzo mnie wspiera i cały czas mi mówi, że więcej mam nie kupować. <laughs> Więc chowam się z tym. Dobra, to tyle, jeśli chodzi o moje chwalenie się moimi zakupami. Każdy mówi, nie chcę się chwalić moimi zakupami, ale lubicie haule, więc pokażę Wam dzisiaj, co kupiłam. A ja się chwalę, proszę bardzo, chwalę się, bo to jest moje hobby i moje lakiery, jestem z nich dumna, że sobie kupiłam za swoje własne pieniądze zarobione i jeszcze raz Wam pokażę ten. Trzeba się chwalić, Polacy, Polacy. Bądźcie dumni z tego, że stać was na coś, bo kurczę, bez przesady, tak? No. <laughs> To do zobaczenia, do następnego filmiku.